Leszek Szymowski, O co chodzi? Program dotyczący spraw ważnych. Witam szanownych Państwa bardzo serdecznie. No, dzisiaj ze ściągi korzystam, ponieważ ściągnąłem sobie taki dokument, który się nazywa Indeks cen w sklepach detalicznych. To jest taka analiza przeprowadzona przez U C E Research oraz Wyższa Szkoła Bankowa. I z tego dokumentu wynika, proszę Państwa, szokujący wzrost cen. No, podam Państwu przykłady. Otóż w grudniu najwyższy wzrost cen odnotowuje się na następujących produktach. pięćdziesiąt dziewięć i pół procent cukier. pięćdziesiąt dziewięć i pół procent, prawie szesnaście, prawie sześćdziesiąt procent. To tak jakby coś kosztowało dziesięć złotych, a ko-, teraz zaczyna kosztować szesnaście. Druga na tym miejscu jest mąka. trzydzieści osiem i trzy dziesiąte procent. Szokująca historia. Makaron trzydzieści siedem i sześć dziesiątych procent. A więc, jak zauważają analitycy, którzy przygotowali ten raport, najbardziej zdrożały produkty sypkie. Dlaczego akurat produkty sypkie, nie wiadomo, ale ten wzrost cen <clears throat> jest szokujący. Drugie miejsce, piszą nasi naukowcy, chemia gospodarcza. Średni wzrost cen, uwaga, trzymajcie się Państwo za głowy, trzydzieści pięć i siedem dziesiątych procent. <clears throat> Co tym razem rosło najszybciej? Papier toaletowy pięćdziesiąt sześć i siedem dziesiątych procent. Ręczniki papierowe czterdzieści pięć i trzy dziesiąte procent. Na trzecim miejscu karmy dla zwierząt domowych trzydzieści dziewięć i osiem dziesiątych procent. Pieluchy dla niemowląt trzydzieści pięć i osiem dziesiątych procent. Ale to nie wszystko, bo tutaj analitycy przeanalizowali jeszcze produkty tłuszczowe. trzydzieści dwa procent średnia, proszę Państwa, coś nieprawdopodobnego. Nabiał, sery drożeją dwadzieścia dziewięć i pół procent, mięso dwadzieścia pięć i jedna dziesiątych procent, pieczywo dwadzieścia cztery i sześć dziesiątych procent, warzywa i owoce dwadzieścia jeden procent i dwadzieścia przecinek sześć dziesiątych procent, dodatki spożywcze średnio o trzynaście i siedem dziesiątych procent, a najmniej, najwolniej drożeją używki dziesięć i trzy dziesiąte procent. I tutaj jest jeszcze napisany ciekawy wniosek, mianowicie autorzy tej analizy, oni nie tylko ograniczyli się do podania suchych faktów, ale też do przywołania opinii konsumentów. I tutaj piszą tak.
Pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Polacy deklarowali, iż przed świętami mocno ograniczą zakupy ze względu na pogarszającą się sytuację materialną. Tak jednoznacznych opinii dawno nie było w przestrzeni publicznej, dlatego ten głos został szybko odczytany przez branżę retailową jako pewnego rodzaju zagrożenie.
Dlaczego inflacja i ceny benzyny szaleją? Czemu służą programy socjalne? I wreszcie, gdzie znikają nasze pieniądze? To wszystko w szokującej książce Imperium marnotrawstwa.
I co więcej, piszą analitycy, że te podwyżki, które w grudniu zostały wstrzymane, to zostaną zrealizowane w styczniu i w lutym. To jest tak elegancko napisane, że w styczniu i w lutym znowu czeka nas kolejna fala podwyżek. No, metoda badawcza jest wiarygodna, ponieważ zestawiono przy pomocy programów komputerowych wzrost cen w czterdziestu jeden tysiącach sklepów, także to jest na pewno wiarygodne. Odkładam to, bo aż trudno czytać. Szok, proszę Państwa. To nie jest inflacja, to jest hiperinflacja. My to obserwujemy, myślę, że podczas cotygodniowych zakupów. Ja też widziałem wczoraj dwie sceny, które mi utkwiły w pamięci. Pierwsze to w kolejce po, w sklepie popularnej sieci starsza pani, o której wiem, bo niedaleko mnie mieszka, że walczyła w Powstaniu Warszawskim, starsza siwiejąca pani, która liczyła na kalkulatorze w telefonie komórkowym, o którego, o który poprosiła kogoś, kogoś stojącego obok, ile plasterków szynki może kupić za konkretną pienio-, za konkretną kwotę, żeby jej wystarczyło do końca tygodnia. No, Nieprzyjemny bardzo widok. Drugi widok. Moja znajoma emerytowana nauczycielka, która akurat w rozmowie ze mną powiedziała mi, że oszczędza. Oszczędza teraz de facto na wszystkim, oszczędza już na jedzeniu. Kupuje sobie tylko ciemny chleb, nabiał, trochę sera. Ma odliczony budżet na każdy dzień, na miesiąc, aż dostanie emeryturę. No i jak zauważyła ze smutkiem, tę ilość towarów, jaką może kupić za ten miesięczny budżet, to de facto z tygodnia na tydzień, a czasem nawet z dnia na dzień się zmniejsza. To <clears throat> w ogóle były bardzo smutne święta pod tym względem, bo to były pierwsze święta, proszę Państwa, jakie ja pamiętam po osiemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy Polacy oszczędzali przed świętami.
To jest coś, czego ja wcześniej nie widziałem, bo <clears throat> zawsze pamiętam sprzed lat kilku, kilkunastu ten tak zwany przedświąteczny szał zakupowy. On może był nie do końca pozytywny, bo nadawał świętom taki wymiar komercyjny, a przecież święta to przede wszystkim mają wymiar duchowy, ale <clears throat> ten szał przedświąteczny to był taki moment, kiedy my nie oszczędzaliśmy, kiedy każdy chciał kupić prezent najbliższym osobom, coś tam kupić dla siebie, yy, wydać jakieś oszczędności, które przez, przez, przez ostatnie miesiące uskładał. No, to był taki czas, kiedy się nie oszczędzało, bo święta. A teraz mieliśmy pierwsze święta, kiedy Polacy nie tylko oszczędzali, ale kiedy Polacy o tym nawet mówili. Czego ten sondaż, który Państwu, ta analiza, którą Państwu przed chwilą pozwoliłem sobie zacytować, jest właśnie <clears throat> najlepszym przykładem. Polacy nie dość, że zaciskają pasa przed świętami, to jeszcze otwarcie o tym mówią. Coś koszmarnego. Mamy hiperinflację. Co to jest hiperinflacja? No to jest wyższe stadium inflacji, a inflacja to jest spadek wartości pieniądza, który się <clears throat> objawia przede wszystkim tym, że rosną ceny. W zeszłym roku baliśmy się, kiedy ceny, kiedy ceny rosły o dziesięć procent, kiedy inflacja osiągała tu osiem, tu dziewięć, tu dziesięć, potem dwanaście procent. Pamiętam takie alarmistyczne <clears throat> wystąpienia polityków opozycji w telewizji. No, to się tylko tym różni, że teraz przeciwko drożyźnie występowała Platforma Obywatelska, a za rządów Platformy przeciwko drożyźnie występował PiS. No i efekt jest taki, że za Platformy była wyższa inflacja niż za pierwszego PiSu, za drugiego PiSu jest wyższa inflacja niż za Platformy, czyli oczywiście partie się kłócą o duperele, a robią to samo. Natomiast jest, rodzą się tutaj dwa pytania. Skąd się bierze ta hiperinflacja? I to oczywiście wiadomo, z dodruku pieniądza, z tak zwanego pustego pieniądza. To już Kopernik zauważył, że jedną z przyczyn upadków państw jest psucie pieniądza, czyli psucie waluty, czyli dodrukowywanie tego pieniądza, <clears throat> które polega na tym, że pan Glapiński z panem Morawieckim, z panem Kaczyńskim sobie myślą, a dodrukujemy na przykład miliard złotych, albo dodrukujemy pięć miliardów złotych. No, z obfitości serca usta mówią, <laughs> prawda, z dobrymi chęciami jest piekło wybrukowane, to przecież jeżeli już jesteśmy tacy dobrzy, prawi, sprawiedliwi, no to czemuż nie wydrukować dziesięciu miliardów zamiast pięciu? Tylko problem polega na tym, że im tych pieniędzy sztucznych bez pokrycia jest więcej w gospodarce, tym one tracą na wartości. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale Hitler wpadł kiedyś na taki pomysł w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, zanim wysłał swoje samoloty przeciwko Anglii, że kazał swoim służbom specjalnym uzyskać kopię matryc, którymi Anglicy drukowali swoje pieniądze, po to, żeby wydrukować potworne ilości pieniędzy. I te samoloty Luftwaffe, które najpierw leciały, które leciały na Londyn, to wcześniej miały być wykorzystane do zrzutów pieniędzy. <laughs> Miała zostać gospodarka brytyjska zasypana potężną ilością pustych pieniędzy, no, spadających niemal z samolotu, żeby tą gospodarkę brytyjską wykończyć. To się nie udało, bo służby Hitlera nie, nie poradziły sobie z zadaniem wyk- wykradzenia tych matryc z Wielkiej Brytanii. Ale, ale to, to tak nawiasem mówiąc, to taka histo- historyczna wycieczka. Natomiast tutaj robi się to samo, bo przecież skąd się bierze wzrost cen? No wzrost cen bierze się z tego, że pieniądz traci na wartości. No bo wyobraźcie sobie Państwo sytuację, że Państwo macie sto złotych, a ja sprzedaję jakieś towary. No i żeby te towary mi się opłacało sprzedawać, no to na przykład za, nie wiem, kilogram jabłek muszę wziąć tam pięć złotych, za kilogram gruszek sześć złotych i tak dalej. No i Państwo za te sto złotych możecie sobie kupić dwa pełne kosze warzyw i owoców. No ale jeżeli, jeżeli tych pieniędzy jest więcej, to te sto złotych traci na swojej wartości. No to wtedy ja, żeby wyjść na swoje, a ja patrzę nie tylko na, na to, ile dostanę złotówek, tylko na przykład przeliczam to na euro, prawda? Chcę sobie jechać z rodziną na wakacje, potrzebuję na to na przykład dwa tysiące euro. No to na, żeby zostać dwa tysiące euro, to muszę sprzedać powiedzmy dwieście czy dwieście pięćdziesiąt koszy tych warzyw, no to wtedy, <clears throat> wtedy taki kosz musi kosztować, musi kosztować ileś tam euro. No i jeżeli się złotówki dodrukowuje, no to euro rośnie, czyli złotówka spada. I wtedy albo ja muszę tych koszy sprzedać państwu więcej, albo muszę od państwa po prostu brać za nie więcej pieniędzy. I z reguły sprzedawca decyduje się na to drugie rozwiązanie, to znaczy sprzedaje drożej. No bo <clears throat> jeżeli pieniądza jest więcej, no to znaczy, że, państw, że, wie, że jest o niego łatwiej, że on ma mniejszą wartość, prawda? Jeżeli państwo płacicie mi czymś, co traci wartość, no to oczywiście przez logikę ja państwu sprzedaję coś, co ma mniejszą wartość, czyli, czyli muszę podnieść ceny tych koszyków, żeby wyjść na swoje. I problem polega tylko na tym, że państwo tego nie widzicie, bo państwo dostajecie na przykład emeryturę. Dostajecie państwo dwa tysiące złotych emerytury i za te dwa tysiące złotych emerytury możecie sobie państwo kupić w moim sklepie no, na przykład dwadzieścia pełnych koszyków z owocami. No ale wtedy, jeżeli władza dodrukowuje pieniądze, te pieniądze stają się mniej wartościowe, no to co ja muszę wtedy zrobić? Podnieść ceny. Czyli po inflacji państwo już sobie możecie kupić u mnie nie dwadzieścia, tylko na przykład dziewiętnaście, osiemnaście, piętnaście, a potem dziesięć tych koszyków. Tak wygląda inflacja w praktyce.
I <clears throat> co zrobić, żeby inflacji zaradzić? Otóż po prostu nie trzeba do, dodrukowywać sztucznych, pustych pieniędzy. I to tyle. Przecież przez setki lat nie było inflacji, bo nie, dodruk, nie drukowano pustych pieniędzy. To pierwszym, który wpadł na pomysł drukowania pustych pieniędzy, to był Tadeusz Kościuszko w Polsce. Podczas jego insurekcji yy, drukowano tak zwany pieniądz fiducjarny, czyli tam kawałki papieru, które, yy, które się brało na wiarę, że o, taki kawałek, na którym napisane sto, to, to jest sto złotych. Bo tak żeśmy sobie napisali. No ale na innym piszemy dwieście i wierzymy, że to jest dwieście złotych. <clears throat> Przez setki lat walutą było złoto. Nawet w Stanach Zjednoczonych w czasie ich największego rozkwitu w dziewiętnastym wieku i na początku dwudziestego wieku emitowano pieniądze, które miały pokrycie w złocie. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli ja mam sztabkę, na przykład kilogram złota, to my przyjmujemy, że ten kilogram złota wart jest milion złotych. No możemy tą sztabkę złota podzielić na przykład na tysiąc części, wtedy każda sztabka będzie warta tysiąc złotych, ale te pieniądze mają zabezpieczenie w złocie. No i wtedy ja mogę z takim pieniądzem iść do banku, bank weźmie ten pieniądz i daje mi złoto. Czyli ten pieniądz ma jakieś pokrycie. A w Polsce się te pieniądze drukuje, nie tylko zresztą w Polsce. <clears throat> Tak na zasadzie ile, ile dusza zapragnie. No, jak politycy chcą, za, chcą wydrukować miliard, proszę bardzo, wciskamy guzik, drukuje się miliard. Chcą dwa miliardy, wciskamy guzik, drukują się dwa miliardy. No tylko efektem tego jest właśnie, proszę Państwa, hiperinflacja. Hiperinflacja oczywiście nie bierze się z tego, jak mówi rządowa propaganda, ze złowrogiego Putina. Przecież to nie Putin w Polsce dodrukowuje pieniądze. Putin napadł na Ukrainę, to jest prawda, ale to nie ma żadnego wpływu na inflację. Przyczyną inflacji jest tylko i wyłącznie to, że państwo dodrukowuje potężne ilości pieniądza bez pokrycia. I kto na tym najbardziej cierpi? No na tym najbardziej cierpią dwie grupy osób. No po pierwsze to emeryci, bo ich świadczenia nie rosną tak jak rosną, tak jak rośnie inflacja. Czy emeryci są coraz biedniejsi? No i to obserwujemy. To widać. To widać po tych staruszkach, którzy liczą w sklepach, ile kawałków szynki im wystarczy do końca miesiąca. To widać po tych właśnie wszystkich innych ludziach, którzy żyją ze świadczeń państwowych, głównie z emerytury. I to się niestety, proszę Państwa, będzie pogłębiać, bo nie ma żadnych, przeciw, żadnych powodów, żeby twierdzić, że hiperinflacja się nagle zatrzyma. Nie. Są powody, żeby twierdzić, że hiperinflacja przyspieszy. A dlaczego? No bo rząd nadal w tempie obłąkańczym drukuje pieniądze i prowadzi rozdawnictwo socjalne, czyli nadrukuje pieniędzy, potem weźmie, da pod pozorem różnych tam programów socjalnych, no to tych, te pieniądze tracą na wartości. I tyle. No, pan Glapiński wpadł na światły pomysł ostatnio, no nie ostatnio, że trzeba podnosić stopy procentowe w ramach walki z inflacją. No, rezultat jest taki, że wszyscy, którzy mają kredyty, w tym ja, płacą wyższe raty. No to można pomyśleć, no to do dupy z taką walką z inflacją.
Tym bardziej, że w tym wszystkim nie ustał do, dodruk pieniędzy. Gdyby pan Glapiński, pan Morawiecki, pan Kaczyński, chociaż pan Kaczyński to pojęcia nie ma o gospodarce, wpadli na pomysł, no żeby zdusić inflację, to musimy podnieść stopy procentowe i przynajmniej nie dodrukowali pieniędzy, no to jeszcze można byłoby to zrozumieć. <clears throat> Ludzie by trochę pocierpieli, tych, te pieniądze z gospodarki zostałyby ściągnięte i jakoś zdławilibyśmy inflację, albo przynajmniej byśmy ją ograniczyli. No ale tu równolegle z, z podnoszeniem stóp procentowych trwa dodrukowywanie pieniędzy. Przecież rząd ciągle dodrukowuje pieniądze, proszę Państwa. Czyli z jednej strony w sytuacji, kiedy pieniądze strasznie tracą na wartości, to postanowiono podnieść stopy procentowe, żeby ludzie płacili więcej, żeby płakali jeszcze bardziej, a z drugiej strony się jeszcze, jeszcze dodrukowuje pieniądze, żeby te pieniądze, które się odbiera ludziom, były jeszcze mniej warte. No przecież absurd zupełny. Ja już pomijam tutaj wiedzę ekonomiczną pana profesora Glapińskiego, który przecież powinien wiedzieć, że podnoszenie stóp procentowych nie jest wcale, tak jak on mówi, jedynym sposobem na ograniczanie inflacji, bo przecież można fundusze celowe podnosić, można na przykład podnosić, yy, znaczy rezerwy, rezerwy celowe, można na przykład zmienić prawo, żeby banki musiały mieć więcej rezerw, wtedy banki będą, yy, będą musiały yy, zamiast, zamiast wpuszczać pieniądze w gospodarkę, to te pieniądze magazynować, gromadzić, a nie ludzie będą za to płacić. No przecież premier, który jest banksterem, nigdy się na coś takiego nie zdecyduje. No to są metody znane ekonomistom i mogę się dziwić, że pan Glapiński o nich nie wie. No ale pan Glapiński nie jest jakimś specjalnym tytanem intelektu ani ekonomii, mimo że ma tytuł profesora, ani na gospodarce się nie zna, bo jakby się znał na gospodarce, to przecież nie byłby członkiem rządu PiSu, to oczywiste. Co nas czeka, proszę Państwa? No, czeka nas dalszy wzrost tej hiperinflacji. To znaczy ja jestem pewien, że te produkty, które w grudniu drożały, tak jak Państwu wyczytałem w odnośnie, w od, w, bazując na tym raporcie, będą drożeć jeszcze bardziej, czyli trzeba się spodziewać jeszcze szybszych, jeszcze większych wzrostów cen i cukru, i mąki, i makaronu, i karm dla zwierząt, i tak naprawdę wszystkiego innego. I to doprowadzi w pewnym momencie do takiej sytuacji, że te ceny będą już tak horrendalnie wysokie, że my będziemy kupować tylko produkty najtańsze. Prawda? Czyli na przykład nie będziemy już kupować szynki, tylko będziemy kupować najtańszy chleb, najtańszy ser, może jakieś, jakieś, jakieś puszki z rybami.
Może będziemy, może będzie prawda tak jak w latach trzydziestych, że hiperinflacja będzie tak potężna, że ludzie wezmą wypłatę i tego samego dnia pójdą kupić co się da, żeby te pieniądze wydać, bo, bo następnego dnia nie będzie można za nie już de facto nic kupić. To znaczy idziecie Państwo do pracy, chodzicie Państwo do pracy cały miesiąc, dostajecie Państwo wypłatę w ostatnim dniu, no i pędzicie Państwo do sklepu, bo następnego dnia za tą wielkość waszej wypłaty to sobie będziecie mogli kupić kilo ogórków, a jeszcze kolejnego dnia tylko jedną bułkę. No tak niestety wygląda hiperinflacja. <clears throat> Znam z rodzinnych legend historię mojego pradziadka, który opowiadał jeszcze na długi czas przed moim narodzeniem, moim, moim starszym ode mnie członkom rodziny, jak wyglądał kryzys ekonomiczny lat trzydziestych, kiedy hiperinflacja szalała. No on opowiadał, że potężny kosz wziął sobie, taki wiklinowy, żeby tam zmieścić wszystkie pieniądze nadrukowywane, które otrzymał tego dnia w ramach wypłaty. I zmęczony po ciężkim dniu razem z tym koszem wypełnionym pieniędzmi, potężny kosz, przysnął pod jabłonią. No i jak się obudził, to zauważył, że ktoś go okradł, przy czym <laughs> ukradziono mu ten kosz, a te pieniądze mu rozsypano, bo taka była wtedy wartość tych pieniędzy, proszę Państwa. I tu nas czeka dokładnie to samo. I to oczywiście będzie miało też inny skutek, bo, bo to będzie miało też skutek taki, że mm, pieniądze w ogóle stracą na wartości, tak jak traciły pod koniec P R L-u, gdzie inflacja była potężna. No i pojawi się pewnie jakaś druga waluta. I tą drugą walutą będziemy handlować, czyli na przykład okaże się, że, że serek kosztuje jednego dnia osiemdziesiąt złotych, drugiego dnia sto złotych, a trzeciego dnia już trzysta złotych, a piątego dnia na przykład pięć tysięcy złotych. Ale ten sam serek będzie kosztował, proszę <laughs> Państwa, na przykład dolar czy półtora dolara. No, może, może taki scenariusz być. Może być taki scenariusz, że wiele osób po prostu zacznie głodować, bo ich pensje przeżarte przez inflację nie będą miały żadnego, żadnej, żadnej wartości. No to samo będzie z emerytami. To emeryci najbardziej tracą wskutek inflacji. Także czeka nas, proszę Państwa, inflacyjny Armagedon, który przybierze jeszcze na sile. Jeżeli byśmy odpowiedzieli na pytanie, co można zrobić, przywołali katalog metod do zwalczenia inflacji i hiperinflacji, to rząd robi coś dokładnie przeciwnego, żeby tą hiperinflację nie zdusić, tylko jeszcze ją nakręcić. Życzę Państwu miłego wieczoru i życzę Państwu tego, żeby te skutki hiperinflacji były dla Was jak najmniej dotkliwe. I na koniec mam też do Państwa pewną prośbę.
Proszę o udostępnianie moich wideofelietonów, proszę o komentarze dla zasięgu. Dziękuję za te komentarze, które już Państwo zamieszczaliście. Proszę o subskrypcję mojego kanału. Bardzo mi na tym zależy, to jest bardzo ważne dla mnie, żebym mógł docierać do jak największej ilości osób, mówiąc to, co mówię. A dla tych, do tych z Państwa, którym szczególnie podoba się to, co mówię, to, co robię, to, jak patrzę władzy na ręce, mam jeszcze prośbę o wsparcie finansowe. Pod tym wideofelietonem znajdziecie Państwo numer konta, na który możecie Państwo przelewać dobrowolne datki. Bardzo Państwu dziękuję za to, że mój apel o wsparcie finansowe spotyka się z taką Państwa życzliwością. Rezultatem tego będą ciekawe materiały, jakie już niebawem zacznę tutaj publikować. Także kto może mnie wesprzeć, niech to robi. Kto nie może mnie wesprzeć, a chciałby mi pomóc w rozwoju kanału, to bardzo proszę, żeby subskrybował, udostępnił i komentował moje materiały. W ten sposób będę docierał do coraz to szerszej publiczności. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Od samego początku historia Polski kryje wiele tajemnic, spisków i wciąż jeszcze niewygodnych faktów. Pora ujawnić to, co dotąd było skrzętnie skrywane. Zakazana historia Polski. Tom pierwszy. Od Piastów do Jagiellonów. Książka dostępna w księgarni capital book kropka p l.